I got trapped in your eyes the moment you looked at me. From across the room, those eyes kept following me. Something popped in my
Cześć! Dziś zapraszam Was na recenzję oto dwóch palet, palety BOHEMA i palety z Glam Shopu konturo, konturownia, paleta do konturowania. Przerzucę Was na tutorial, a potem usłyszycie moją opinię.
Topped off, by them all, yeah, I'm burning it up. D P G C, you should be turning it up. C P T, L B C, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cuz homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Taking chances while we dancing in the party for sure. Slip my girl a forty-four when she crept in the back door. Chickens looking at me strange, but you know I don't care. Step up in this mother, just a swank in my hair. Trick, quit talking, crip walk if you down with the set. Take a bullet with some grip and take the smoke on this jet. Out of town, put it down for the father of rap. And if you happen to get cracked, trick, shut your track. Come back, get back, that's the part of success. If you believe in the S, you'll be relieving your stress. Da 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 da. It's the one and only D O double G.
Widzieliście już makijaż, widzieliście już swatche, więc może przejdę do krótkiego podsumowania, tym razem naprawdę krótkiego, jak nie w porównaniu do innych filmików. Jeśli chodzi o paletę Bohema, to się przyznam uczciwie, że oglądałam kilka recenzji, bo przez okres, kiedy mnie nie było, no to się trochę tych filmików, to nie znaczy, że nie wiedziałam, co się dzieje na rynku. I powiem Wam tak, są różne opinie i ogólnie irytuje mnie fakt, znaczy wydaje mi się, że większość złych opinii wywodzi się z tego, że ktoś po prostu typowo, czysto teoretycznie zazdrości wykonania dobrej palety, bo to chodziło na przykład o opakowanie, że ma jakieś nierówne tutaj wytłoczenia, no moja akurat ma równe, więc nie mam się do czego przyczepić. To, że <clears throat> u jednej zobaczyłam, że niby cienie zanikają, ja nic takiego nie zobaczyłam, a cienie nie zanikają nagle po trzech godzinach, same od siebie, chyba że ktoś trze oczy, Bo by zanikały już przy pierwszej warstwie do dokładania, więc yy, pigment mają jak najlepszej jakości, mało tego. Yy, one się nawet tak nie sypią jak te poprzednie palety ze współprac, czy też palety z Glam Shopu. Najbardziej sypały mi się te trzy brązy tutaj, nie cztery, przepraszam, raz, dwa, trzy, te tutaj. Ten jest bardziej, bo one są po prostu mocniej sprasowane, ten jest mocniej sprasowany, to jest Turbo Pigment. Na początku używałam tego, a potem Turbo Pigmentu, bo kolorystycznie wolałam tak, więc dwa zmieszałam siłą rzeczy na środek oka. W skrócie mówiąc, dla mnie jest to proste opakowanie, bardzo przejrzyste, kolory są przepiękne, Turbo Pigment, duochrom, który jest tutaj, ten Alfama, ten jaśniutki. To są przepiękne cienie. Maty nie są w takiej samej konsystencji, konsystencji gładkiej jak tak miękkiej i tak maślane, jak to określę, jak poprzednie, co ja test, paletę testowałam, ale są bardzo dobrej jakości, dobrze się z nimi pracuje, dobrze się je blendowało, nie robią plam, nie robią dziur, także dla mnie paleta, paleta jest warta wydania swoich pieniędzy. Jeśli chodzi o paletę do konturowania, to powiem Wam, że tak. Spodziewałam się, że na przykład nie użyłabym tego różu, bo tak dosyć groźnie wygląda w tej palecie, czy groźnie. Mocno różowy i on jest ym, perłowy. Trzeba go nakładać lekką ręką, bo można sobie zrobić kuku, ale powiem Wam, że on bardzo przepięknie, yy, bardzo ładnie wygląda na policzku i on nie jest tak mocno rozświetlający, jak myślałam. Trzeba z tym, moim zdaniem, to jest z tym rozjaśnieniem uważać, jak się kładzie, to ja na początku nałożyłam i potem starałam sobie to zaraz wymazać, bo może podkreślić pory, no ale to tylko i wyłącznie moja wina. Ten produkt to jest po prostu bardzo ładny do konturowania twarzy, taki neutralny moim zdaniem. Tego nie używałam, bo stwierdziłam, że to co mam to mi wystarczy, a rozświetlacz pierwsza klasa. I pamiętajcie, że to, bo to jest z tych typu, z tych, i też pewnie będą, przepraszam, jeszcze się wtrącę komentarze, że paleta jest obtłuszczona. Tak, owszem, one to mają do siebie, bo Hania tłumaczy, że te produkty o tej konsystencji, one będą powodowały tam natłuszczenie się tego opakowania, ale my nie korzystamy z opakowania, tylko korzystamy z produktów, tak? Ale to z czasem i tak wszystko wróci do normy. I ten rozświetlacz nakładajcie ruchem Taki. Bardzo ładnie go nałożycie. Jest przepiękny. No ten jest dla mnie za ciemny, ten w sam raz. Po prostu jest idealny. Jak najbardziej paleta na tak oczywiście. Nie pamiętam cen, ale na pewno około po sto złotych mi się wydaje każda z nich. Także jeżeli chodzi, przepraszam za głosy w tle, a to, to norma, to się nie zmieni i się nie zmieniło zapewne. Chociaż może kiedyś. Jeżeli chodzi o moją recenzję, to jak najbardziej ja jestem na tak, za jedną i za drugą paletę. Jeżeli Wam się takie testy podobają, to poproszę ładnie kciuki do góry, zapraszam Was do subskrypcji i do komentowania mojego kanału. Pa!